Siemka, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Tak sobie pomyślałem, idę na wyprawę, taką króciutką, więc mówię, włączę już nagrywanie, żebyście też zobaczyli te tereny. Dzisiaj ogólnie mamy troszeczkę inny plan, zaplanowałem coś innego. Wow, panie, jaki epic. Nice, nice, nice. Widzicie, tego się bardzo dużo tworzy. Tak więc będzie dobrze, będzie co zwiedzać, co robić. Tak od czasu do czasu będę stał na chwilę, aby czanki się wczytały, ponieważ ja nie mam zbyt dobrego komputera, wiecie, modów jest dużo. I no właśnie, są takie przycięcia, jak teraz. Wow, jaki wariat. Z takim to jeszcze nie walczyłem. Dawaj, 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 dawaj. Okej. Dobra. Nie, dzisiaj nic nie będziemy robić. Tak po prostu sobie tutaj chcę. Tutaj ogarnia się to. Spawnery znikają po jednym tym. Fajnie. Znaczy, fajnie, nie fajnie, ale... Okej, nie będę się czepiał. Dobra, poczekajcie, bo jesteśmy... Ojej, nie mamy nic. Do żarełka. Trzeba pozbierać. I w ogóle też dziękuję wam za tak miłe przyjęcie zmiany jakości tych filmów. Też dziękuję za ten komentarz, żebym pomniejszył kontrast, tak? Chyba tak. Dwie wioski. Jak fajnie. Też za to bardzo dziękuję. Spróbuję to zrobić i pewnie wy efekt już widzicie w tym filmie, co oglądacie.
Dlatego też, jak możecie, to wypowiedzcie się. To jest jedna sprawa. Druga sprawa jest taka, że właśnie już wracamy do domku. Chcę tylko zobaczyć, co tu jest. A jest kowal, to chodźmy jeszcze do wioski. Będzie ciekawie. To taka sprawa. Kolejna sprawa, jak zapewne wczoraj mogliście przeczytać na Facebooku. Udało mi się zdobyć grę Anno 2070. Z czego jestem bardzo zadowolony. Tegoż właśnie szukałam. Żadnych nasionek nie mamy. I na pewno możecie się czegoś spodziewać z tej gry, ponieważ ta gra mnie samym tym, że lubię właśnie takie gry jak strategie, to po prostu będę ją nagrywał. Nie wiem, kiedy pojawi się pierwszy filmik z tej gry, ponieważ, jak wiecie, jest szkoła i na tygodniu niezbyt mam czas nagrywać. Dlatego wszystkie materiały, jakie robię, to robię też w weekend. O, spoko. Dlatego na razie tak mało wychodzi tych materiałów, bo mi się cały czas plan zmienia. Jeszcze to się troszeczkę tak nie przystosowałem, że tak powiem, do nowej sytuacji, czyli do roku szkolnego. Ale powoli to będziemy ogarniać i myślę, że jakoś tam damy radę. Dobra, to wróćmy sobie do domku. Co tam dalej? Jaki dzisiaj mam plan? Dzisiaj nie będziemy zdobywać kolejnych poziomów w tym, no, w wieży. Zabrakło mi słowa. Tylko zrobimy port. Tak, zrobimy porcik. Jakiś fajny mostek. To nie wiem, czy fajny. Mi się tam pewnie będzie podobało wam. To zobaczę w komentarzach. Co to jest? A to to. No okej. Myślałem, że coś nowego. Awokado nie mam jeszcze. Awokado zbierzemy. Fajne awokado.
Jestem jednej rzeczy ciekaw. Czy w Technic Launcherze, w dokładnie paczce modów Technic Pack są podobne mody, co ja mam. Ponieważ... Czy nie to, że chcę zmieniać, tylko się zastanawiam. Ponieważ wyniknął problem. Dobra, nieważne. Problem, bo nie mam żadnych... Nie mogę przetapiać surowców z modyfikacji Industrial Craft. A jak wiecie, jest to jedna z głównych modyfikacji. Dlatego to ja zrobiłem na live'ie. Dlatego nie wiem, muszę poprosić znajomego o to, aby mi pomógł z tym problemem. Zaraz wam też to pokażę. Tylko już pójdziemy, najemy się. I też bardzo się cieszę z tego, że jakoś nie hejtujecie tego mojego pomysłu na to, aby robić krótsze te filmiki. Za co jestem wam bardzo wdzięczny. Dobra. Mamy gdzieś tu węgiel, iron, copper. I zobaczcie. Charcoal. Widzicie? Nie mogę przepalać. Czyli nie mogę zrobić rafinowanego żelaza. Nie mogę przepalić tego. Co mi się tak niezbyt podoba. No ale jakoś na razie z tym wytrwam. To, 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 to. To wystarczy. I dobra. Dzisiaj zrobimy takie coś tutaj. Mam jakąś łopatkę, mam coś. Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Dzisiaj tak naprawdę zajmiemy się prawdziwym Minecraftem. Czyli troszeczkę pobudujemy. Czyli chyba to jest w Minecrafcie najlepsze. Okej. Tak. Tu idzie noc, ale zobaczę, jak to wygląda. Daj mi to. Dobra. Takie zrobię z drewna. Tutaj już będzie schodek. Jeden, drugi.
Okej. Dajcie się zastanowić. Zaraz mnie ktoś coś zaatakuje. Zapewne. Dobra. Przeróbmy sobie troszeczkę. Dajmy to tu. To tu. Bo chcę zrobić i taki pomost. I z chęcią również port dla naszej łódeczki, nie jednej. I ciekawe, czy to teraz słyszeliście. Tak, tu mam taint. I jakoś na razie się tym za bardzo nie przejmuję, chociaż myślę, że powinienem. Ale zobaczymy. Może nie będę musiał uciekać z tej miejscówy. Mi się podoba ta miejscówa. Chyba takie coś wystarczy. Spokojnie. Teraz się zastanawiam, jak to zrobić. Na pewno co dwa. Tu. Tu. Okej. To się sprawa już sama rozwiązała. Mam jakąś siekierkę? Mam. Bardzo dobrze. Powiem wam, że zmęczony trochę jestem, bo byłem dzisiaj na wykładach na uczelni. I od razu mówię, że ja chodzę do liceum, ale to właśnie były wykłady dla licealistów z fizyki. I potem od razu pojechałem do Empiku. Zakupiłem grę. Bardzo fajną zresztą. W którą powiem wam szczerze, że jest 25 teraz, a ja w nią jeszcze nie grałem. <laughs> Zainstalowałem ją tylko i w sumie tyle.
Teraz tak mi przyszło do głowy, się zastanawiam, czy jest sens was zanudzać tym budowaniem całym. Już widzicie... Oho, dobra. Już widzicie ogólnie mój pomysł na ten most. I w sumie to by było chyba na tyle w tym odcinku. Mówię, będą czasami krótsze, może czasami dłuższe, będzie jakiś specjał, ale bardziej będę się starał robić krótsze, żeby po prostu były one w lepszej jakości, bo ten film, który wy wczoraj oglądaliście, ważył prawie 700 mega. On się przesyłał 2 godzinki. Nie, zaraz, to ja gadam 2 godziny. On się przesyłał 2 godziny, potem się przetwarzał godzinę. 3 godziny równe. Jakieś i dopiero była ta jakość 360p. A jak sami wiecie, sami pisaliście, to jest słaba jakość. Dlatego idziemy się przespać. Dlatego widzicie, jakbym chciał robić takiej jakości filmy, powiedzmy 20-minutowe, 25, tak jak na początku miałem zamiar, to by te filmy zajmowały około 1 giga, to by się przesyłało naprawdę, naprawdę długo. A na razie jeszcze nie zmieniam szybkości internetu, chociaż jakieś tam plany mam. Bardziej to rodzice mają plany niż ja. Ale wiecie. Nie mam... Zastanawiam się nad Netią. Tylko że coś, co to mi da, jak Netia też ma 1 mega przesyłanie. To samo, co ja teraz mam. Tak więc nie wiem, zobaczę, jak to wyjdzie. Wiem, że mi się most będzie podobał, a tutaj gdzieś z boku będzie jeszcze port. Jak zbiorę jeszcze trochę redstone'u i żelaza, to zrobimy taki z bramą, coś takiego, taki jakiś fajny port. Mam nawet już plan na niego. A jak na razie ja wam dziękuję bardzo. Jest puste? O, może być z mieczykiem.
Dobra, może być z mieczykiem. Trochę to brzydko wygląda z tej strony, ale z tej ładnie wygląda. W takim tle. Dobra, ja się z wami żegnam. Mam nadzieję, że się odcinek podobał. Jeśli tak, to nie zapomnijcie o lajkach. I dla rozwiania wątpliwości nie mam za to żadnych pieniędzy, za lajki. Tylko po prostu, no fajnie, że komuś się coś spodobało. Dlatego jak wam się spodobało, to zawsze możecie kliknąć lajka i oczywiście napiszcie komentarz, co sądzicie, co mam poprawić. I w sumie tyle. Ja się z wami żegnam. Cześć, paczołem. I na razie.